Powiem coś kontrowersyjnego. Jakaś influencerka y, się oburzyła, y, bo powiedziano, że jej praca jest łatwa. I ona strasznie to broniła i mówiła, że bycie influencerem jest bardzo trudne. Nie zgodzę się z tym. Uważam, że bycie influencerem akurat jest y, łatwe, zabawne i, i przyjemne i w moim życiu akurat najmniej, najmniej czasu na to poświęcam. Jasne, żeby nagrać jakąś tam rolkę minutową, gdzie klient mi wysyła taki brief i ma wymagania, no to z dwie godziny mi to zajmie, ale to nie jest praca fizyczna typu na budowie albo, nie wiem, kucharz w restauracji. Natomiast ja więcej teraz obecnie czasu poświęcam na firmę i to jest praca. Tylko że ja nie pokazuję mojej firmy na Instagramie, bo, bo nie będę ludzi w firmie nagrywać, no bez jaj. Więc myślę, że dopiero gdybym pokazała to życie, to ludzie by troszeczkę więcej szacunku nabrali.
Albo by uznali, że nie jesteś taka ciekawa wcale. No bo też masz normalną pracę, me...
No albo że... A, bo masz pracę, no tak.